Pojawiały się pogłoski, że podobno Artur ma zniknąć również. Jak pan myśli, skąd takie pogłoski? To za sprawą Marysi, która, której już nie będzie?
Zacznijmy od tego, że mnie takie pogłoski wcale nie dziwią, bo to jest naturalna mediów rzecz, żeby takie pogłoski siać. Z tego wszyscy żyją. Tak jak to mówił Josarian w paragrafie dwadzieścia dwa, grunt, żeby każdy miał udział w zyskach, yy, czerpiąc z tego samego garnuszka. Pod tytułem, nie wiem, świat show biznesu, przepraszam za sformułowanie.
Mhm.
Więc zupełnie mnie to nie dziwi. Tak jak też mnie nie dziwi absolutnie decyzja Gosi Pieńkowskiej, która postanowiła odejść z tego serialu. Ani nie dziwi, ani mnie nie oburza, ani mnie jakoś... Smucić to smuci, ale tak smuci w sensie takim czysto ludzkim, no bo po prostu Gosię naprawdę bardzo lubię i bardzo wiele jej zawdzięczam i to przy każdej nadarzającej się okazji powtarzam, więc i teraz nie omieszkam. Natomiast no, idą wakacje, <laughs> więc taki sezon troszeczkę ogórkowy. Każdy temat jest dobry, no. <laughs> Więc i ten.
Mhm. To, poroz, to porozmawiamy o tym, co po wakacjach z Arturem, skoro Marysia zniknie z jego życia. Będzie długo rozpaczał? Czy jednak twardo, jest twardym facetem i da sobie radę ze wszystkim?
A tu bym odesłał do nawet tutaj gdzieś yy, dziennikarzy, bo oni wiedzą lepiej niż ja.
O!
Naprawdę. A, a, a wie pan dlaczego? Dlatego, że no mi jest niezręcznie, może jakiś dziwny jestem, ale ja czuję pewną niezręczność, żeby iść do producenta i go tam wypytywać, a no i co teraz w tej sytuacji, jakie tam pan ma plany, tam e, panie Tadeuszu, czy też szanowna redakcjo. Nie wiem, czekam, co mi los przyniesie. Natomiast dziennikarze oczywiście, bo to jakiś jest dziennikarski obowiązek i powinność, no to oni dopytują i oni uzyskują odpowiedzi. Ja się od nich dowiaduję. <laughs> Naprawdę.
Drugiej strony.
Do tego doszło. I trochę to będzie tak jak w tym dowcipie, że górale tam zbierają chrust, bo usłyszeli, że będzie ciemna, ciężka zima, a, a, a usłyszeli, że będzie ciężka zima, bo oni zbierają chrust. No. I, i tak to tak będzie, że ja się teraz będę wypowiadał, co będzie się działo u, u, u Artura, bo się dowiedziałem od dziennikarzy i będę to zdradzał dziennikarzom.
Hmm.
Nie wiem, naprawdę nie wiem. Ze wszystkich stron wiem tylko tyle, że jest zapewnienie, że ta postać będzie utrzymana, że jakoś tam będzie się w tym serialu pojawiała i że mają na to jakiś pomysł. A im więcej fantastycznych pomysłów, <laughs> bo naprawdę już przedziwne słyszałem, co tu się wydarzy, że Marysia tam pozna jakiegoś fantastycznego Skandynawa, ja nie będę tego w stanie znieść, walnę pięścią, wrócę to do kraju.
Że będę tutaj, albo to taka wersja, że zła Marysia, teraz wersja, że tak, że teraz jest wersja, że zły Artur, że tu będę przyjeżdżał, odwiedzał tych rodziców i tak przyjeżdżając gdzieś tu kogoś yy, spotkam i coraz trudniej będzie mi wracać do tej Norwegii i tak dalej, i tak dalej.
Zły Artur.
No i cudownie, jeżeli scenariuszy jest mnóstwo i są rozważania, to dla postaci, dla serialu to tylko dobrze robi i w którąkolwiek by to stronę nie poszło, to każda tego typu wolta dla aktora, zwłaszcza dla aktora seri- takiego, no, który gra w serialu, jest na wagę złota, bo serial jest taką, z natury rzeczy, to jest taka po prostu forma, że tutaj ciężko o nagłe zwroty akcji, które by się w ułamku sekundy działy. To nie jest film sensacyjny, który jest obliczony na dziewięćdziesiąt minut czy na sto dwadzieścia, tylko to jest film, który był obliczony na trzydzieści odcinków, a, a już ma tysiąc za chwilkę. No więc jakby wszystko to się dzieje wolniej, w takim rytmie, w jakim normalnie w życiu się dzieje. Więc jak na horyzoncie się pojawiają jakieś zawirowania, jakieś pikantne sytuacje, to tym lepiej, bo jest co grać.